Siemano, witam, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Mamy dzisiaj Starr Dropika. No i nie ma nic. Dobra. Oli plusy ty, polecam zapraszać. Damian siedzi. Ale się trzymaj. O. I widzowie, jeśli chcecie mi pomóc, żeby tu był taki kod jak Oli. Jeśli chcecie, żeby był tutaj taki kod, to zostawiajcie bardzo dużo łapek w górę i bardzo dużo subów. A na razie sobie wpiszemy, a niech będzie Damian. O! Niech będzie. Dobra, zostawiajcie łapeczki w górę, subiki z dzwoneczkiem, a my widzimy się w rundce. Właśnie zaczynamy. I lecimy. Dobra. Dobra, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra. Dobra. Lecimy w ciebie. Lo, lo, lo. No i niestety przegraliśmy. Widzimy się w następnej rundzie. Widzowie, już jesteśmy i widzimy się w rundzie. Bibu, bip, bibu, bip, bibu, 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 bip, bibu, bip. Witam. Oli plus i ty w rundce. Dzięki. Za tego, za Cubesa. Jedziemy. Go, lo, lo. Dobra. Dobra, lecimy. Nie mogę trafić. Dobra, będzie ciężko, bo mnie z trzech stron atakują. No, ciężko będzie mega. Zabijcie się chociaż. Tak dalej. No dobra, ja uciekam. A tu, no. Dobra.
Jakie?
Czekamy tu.
Ja.
No nie bijcie mnie, no. Nie wszyscy. A sobie tutaj trochę pokampię. No nie, no nie da mi pokampić nawet. Dobra. Ja uciekam.
O dobra, jestem teraz. Oni się nawet nie popatrzyli. A sobie tutaj kampimy. Czekamy. W tych krzakach. Czekamy sobie tu na spokojnie. Nie, skoczył na mnie. Dobra, widzę, przegraliśmy, no cóż. Ale może będę miał Starr Dropa, mam. Mityczny, widzowie. Uwaga, otwieramy to za 3, 2, 1. Star Dropusie, Bogusie. Dropnij nam z mitycznego postać. Ej, ikona gracza. Czemu ja w ogóle tutaj nie mam ikony ustawionej? Gdzie ona jest? Tu jest taka fajna. Dobra, widzowie, widzimy się, jak będziemy mieć tego Starr Dropa. Ja muszę tylko sprawdzić, jaką mam misję. Jezu, ile ja mam misji. Dobra, muszę zobaczyć. Zadaj obrażenie robimy. Widzimy się w rundzie. Już jesteśmy, gramy Mortis Spring Review. Dobra, ciach. Ciach. Mamy to. Dobra. Tu jest ktoś.
Jestem ciekawa, co za walentynkę da mi mój wielbiciel. A ja jestem ciekawa, co mi da mój Kamil. A ja jestem ciekawa, co wam dadzą.
Dobra.
Walentynka. Oby była podpisana.
No nie, no mam zero, dobra. On ma też.
Amina, jesteś najpiękniejszą dziewczyną na kampusie.
Dobra, ciach.
Twój prezent zostawiłem w szafce.
Bach, bach, bach.
PS, twój sekretny wielbiciel.
Dobra. Chodź tu.
Ale słodko. Tajemniczy wielbiciel, ukryty prezent.
Dobra, ciach, ciach, ciach. No dobra, no. Spoko, fajnie, że pograłeś sobie trochę, ale no. Do widzenia. Dla ciebie. Dobra, widzowie, widzimy się w następnej rundzie. Jesteśmy Mortis Fringo Review, właśnie nim gramy. Dalej. Idziemy potem sobie. Ciach, tą skrzyneczkę i mamy tą skrzyneczkę. Tu jest aż. No ciach, ciach, ciach. Dobra, ciach. I ma zero, ma zero. Nie. O nie, przegrałem. A czy udało mi się zrobić? No nie, no brakuje tak mało. Widzimy się w następnej rundzie. Znowu Mortisem. A właśnie tym panem tu.
Ciach. Ciach. <laughs> Dobra, mamy już misję na pewno zrobioną. Ale sobie zagramy tę rundę. Ciach, ciach, ciach. Uciekam. Dobra. Dobra, ciach. Udało mi się. Bach, bach. I bach. Dobra. Dobra. Mamy to. Widzę, poczekajcie. Jesteśmy. O, siematik. Dobra. No. Dobra, widzowie. Mamy Starr Dropa, pewnie nic z niego nie będzie tak z każdych Starr Dropów, tylko raz był legendarny. Epic, dobra. Było 200 monet, widzimy się w następnej rundce. I to musimy wygrać. Dobra, widzowie, już jesteśmy, widzimy się w rundce. Znaczy w rundce. Widzowie, już jesteśmy. Mamy to. Dobra. Ciach, ciach, ciach. Dobra, ciach. Ma zero, ma zero, ma zero. Dajcie mi ją. Jest, to dobra. Udało nam się. Taką minę teraz mam. Dobra, lecimy na to Darryla, co tutaj widziałem. O, właśnie jego. Ciach, ciach, ciach. Dzięki. Dzięki za free cubesa. No i przegraliśmy. Ale mamy Starr Dropa, którego na pewno nic nie będzie, bo to wiadomo. Mówię. Ale jak zrobię misję, to będziemy mieć to. Dobra, widzowie, to wszystko w następnych odcinkach, a więc ja się z wami żegnam. Do widzenia. Cześć. Cześć. Nie, cześć.